Tymonek. Piękny, maluśki, ma 6 miesięcy i chciałby widzieć, tak jak wy oglądacie mnie. Warto mu pomóc. Siatkówczak, coś takiego go tam chyciło. I po prostu ma odbyć podróż do Nowego Jorku. Poważna sprawa. Duża kasa. Spróbujcie. Puk, puk, Tymonek. Puk, puk, Tymonku jest jedna możliwość. Albo SMS-y 74567. Ja na pewno wyślę SMS-a i na pewno postaram się, żeby mu pomóc. W końcu to są nasi Ślązacy maluścy, którzy będą niedługo tutaj rządzić. A zatem spróbujcie pomóc małemu Tymonkowi. Puk, puk, Tymonku. Oraz SMS 74567.